Cześć, witam na kanale infouprawa. Rozsada papryki. Część osób już wysiało, sporo osób będzie właśnie siało w lutym, niektórzy w marcu. W związku z tym dzisiaj filmik, jak krok po kroku zrobić dobrą rozsadę papryki. Jak siać, pikować, czy tam przenosić, jak prowadzić paprykę, wszystko z datami, wszystko pokazane, jak to wyglądało, co kiedy i jak robiłem. Posłuchajcie. I polecam Wam tutaj moje dwie książki o uprawie warzyw. Mam teraz dobre promocje na zestawy. Mam też kalendarz warzywnika 2025. Jest on jeszcze bardziej rozbudowany niż poprzedni. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. A teraz przechodzimy do materiału. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Polecany przeze mnie termin siewu na rozsadę to tak od połowy lutego do marca. Teoretycznie wysiewy można robić tak od końca stycznia do kwietnia, a nawet niektóre odmiany można siać tak do połowy maja, no ale polecam ten właśnie termin od połowy lutego do marca. Wtedy jest największe prawdopodobieństwo, że to fajnie urośnie, że to te papryki w większości dojrzeją. Wiadomo, że mamy też różne pielęgnacje, jak między innymi ogławianie, ale to jest też naprawdę ważne. Też oczywiście sporo zależy od odmiany, no bo mamy takie odmiany, które no dadzą troszeczkę wcześniej plony od innych. Warto wspomnieć, że papryka jest wrażliwa na przymrozki. No i ja, gdy wyszła mi wcześniej rozsada, to posadziłem papryki do donic i trzymałem pod osłonami. No potem po przymrozkach wyciągałem papryki, no i czasami je też wyciągałem, jak w ciągu dnia było ciepło. Różnie bywa z kiełkowaniem nasion. Ja wysiewam i nic z tym nie robię, no bo u mnie pod lampami te papryki no zwykle bardzo dobrze wschodzą, ale jeśli macie problem z kiełkowaniem nasion, no to dobrze by było, gdyby całość do wykiełkowania była blisko czegoś ciepłego, na przykład blisko grzejnika, żeby po prostu została troszeczkę podniesiona temperatura. Można również moczyć nasiona w letniej wodzie, tak przez około 24 godziny i dopiero później siać. Głębokość siewu pół centymetra. Często mówiłem, że warto jest wysiewać nasiona papryki ostrej w rękawiczkach, no ale wysiałem bez, no bo po prostu potem ręce umyłem, nie dotykałem niczego tymi rękoma. No i teraz tak, do rozsady używam podłoży do siewu i pikowania, do produkcji całej rozsady, czyli do siewu i do późniejszego tego pikowania, przenoszenia. Czyli takie podłoże jest u mnie zarówno przy siewie, jak również przy pikowaniu, przenoszeniu do większego pojemnika. Rozsady zwykle nie nawożę, roślinki bazują na tym, co mają w podłożu. Ważne jest hartowanie, bo papryka jest wrażliwa na przymrozki. Warto wystawiać roślinki na coraz dłużej na zewnątrz. Oczywiście nie jak są takie bardzo małe, ale później. Jeśli podłoże jest suche, to przed wysiewami warto je lekko podlać. Ja tak właśnie zrobiłem, bo to u mnie te podłoże niestety takie suche było. No i po wysiewie polecam zraszać podłoże za pomocą opryskiwacza. Ważne właśnie, żeby nie podlewać podłoża mocnym strumieniem wody. No tak już mam, że wiecie, że wyprodukuję sobie ileś tam rozsad, jest ich mnóstwo.
50 rozsad papryki czy coś, czy tam więcej, czy ten. I tak sobie coś kupię, bo nie umiem się powstrzymać. Czas na pikowanie papryki, czy też przenoszenie jej do większego pojemnika. Jest to według mnie zabieg bardzo potrzebny, dzięki któremu rozsada będzie dużo większa, przez co zwiększą się nasze plony. Widziałem już rozsady, które były produkowane w wielodoniczkach, w sensie, że do końca w wielodoniczkach, ale nie oszukujmy się, taka rozsada będzie mniejsza, a mi zależy na tym, żeby posadzić już spore, w miarę wyrośnięte papryki. Pokazywałem Wam już choćby w zeszłym roku różnicę, gdy zostawimy takie roślinki w wielodoniczkach i gdy je przeniesiemy do większych. Różnica była bardzo duża i bardzo polecam Wam wykonać ten zabieg przenoszenia. Oprócz tej wielkości rośliny, to takie pikowanie, przenoszenie wzmacnia samą roślinę. Papryki najlepiej jest przenosić, gdy mają 4 listki, czyli dwa pierwsze listki to liścienie, a następnie są dwa liście właściwe. Po pojawieniu się liści właściwych możemy przystąpić do tego przenoszenia. I było mniej czasu, no te papryki urosły za duże. Powinny być już przeniesione wcześniej. To znaczy, no niektóre są przeniesione w odpowiednim momencie, bo po prostu później wyrosły, no ale mam tam dalej papryki, które już są no, za duże, mają one 4 liście właściwe na przykład, a ja preferuję właśnie przenoszenie, gdy pokażą się dwa liście właściwe, one są malutkie. No ale warto podkreślić, że lepiej późno niż wcale i tak ta rozsada papryki przenoszona później dobrze urośnie, więc bez obaw, nawet jak papryki są już mocno wyrośnięte, to warto je przenieść do większego pojemnika. Ja polecam pojemnik tak 200-300 ml, no zwykle używam pojemnika około 300 ml. Ja przenoszę roślinki do pojemników, które mają dziurki i tak właśnie polecam robić. Podłoże może być takie same, jakie używaliśmy do siewu. Akurat ja tutaj użyłem innego podłoża, no takie miałem w tym momencie. Ale papryka będzie dobrze rosła sobie w podłożu do siewu i pikowania, jak również w podłożu takim uniwersalnym. Przy przenoszeniu nie polecam ciągnąć za roślinę. Te roślinki są bardzo małe, no i jeszcze ich korzeń nie jest tak dobrze wykształcony. Polecam więc czymś to podważyć. Ja robię to nożem, no wkładam nóż z jednej strony i lekko nim ruszam, roślinka bardzo łatwo wychodzi. Nawet jeśli minimalnie uszkodzimy korzeń w trakcie przenoszenia, to papryce się nic nie stanie. Jeśli byście mieli wysiane papryki do jednego pojemnika, no bo tak część osób też robi, to możecie nożem lekko odkroić ziemię przy roślince lub pomóc sobie łyżką. Rośliny przenosimy po liścienie, aby liścienie znajdowały się niewiele nad ziemią. Po prostu ja zwykle przenoszę roślinki troszeczkę niżej niż rosły. Liścienie są zwykle niewiele nad ziemią.
Tutaj mam papryki. Zobaczcie sobie, jak one pięknie wyglądają. Wezmę sobie tutaj pierwszą i patrzcie. O, pięknie, niewybiegnięta papryka. Ona od początku ma dużo światła. To jest bardzo ważne, żeby ona miała dużo światła. Ona była w growboxie, były te Mam taką lampę, ona była doświetlana. Teraz ta papryka jest przeniesiona do tunelu foliowego, który dogrzewam, bo bez dogrzewania to one by mi tutaj padły, ale one pięknie rosną, one mają odpowiednią ilość światła, odpowiednią temperaturę i wszystko jest ok.
Jeśli chodzi o rozsadę papryki, no to tutaj już jest różnie, bo można by odciąć stożek wzrostu, ten pęd główny, po prostu ogłowić paprykę na etapie produkcji rozsady. Część osób właśnie tak robi i w przypadku niektórych papryk, no w szczególności papryk ostrych, mają lepsze plony. Ja nie stosuję żadnego cięcia, nie tnę moich papryk, zostawiam tak jak jest, no ale w późniejszym etapie uprawy to już jest różnie, bo tak, pierwszy kwiat, jak w przypadku pomidorów, nie usuwam zwykle tych pierwszych kwiatów, zostawiam wszystko. Tak w przypadku papryk, u mnie ten pierwszy kwiat na pierwszym rozwidleniu, czasami są to dwa kwiaty, czasami i trzy, wszystko jest usuwane na pierwszym rozwidleniu. Ta papryka sobie rośnie, rozwidla się sama z siebie i jest ten pierwszy kwiat, czy pierwsze kilka kwiatków na tym rozwidleniu usuwane. Wszystko, co tam chce kwitnąć, jest na tym rozwidleniu usuwane. To wpływa na to, że to się lepiej rozrośnie, nie pójdzie zaraz w ten kwiat, w ten owoc, co by było według mnie niekorzystne, bo jakby poszło, to byśmy mieli plony troszeczkę wcześniej, ten pierwszy owoc, czy tam pierwsze dwa. Natomiast ten krzak, mały krzak, skupiłby sporą część siły na tym jednym kwiatku, na tym jednym, dwóch owocach. I to by było według mnie bardzo niekorzystne. Tak samo właśnie niektórzy tną, żeby to poszło dalej, rozrosło się lepiej. Ja nie tnę, aczkolwiek nie uważam tego cięcia za jakiś zły pomysł. Ja po prostu nie tnę, ale później właśnie tak pielęgnuję, że usunięcie tego pierwszego kwiatu, usunięcie później do momentu rozwidlenia, ale to jeszcze nie teraz, bo teraz jest każdy według mnie liść ważny, te liście są ważne. Usunięcie później wszystkich liści, wszystkich pędów do pierwszego rozwidlenia. Poniżej tego pierwszego rozwidlenia macie liście, no i między pędem a liśćmi też coś rośnie i to wszystko, to co rośnie między pędem a liśćmi, usuwam zaraz. Nawet na etapie produkcji rozsady, chociaż zwykle to dopiero później jak to wsadzę, bo po prostu nie mam na to teraz czasu. Natomiast te liście zostają dalej, ale później w późniejszym etapie, o którym też będę mówił, w dalszym, jak to już będzie lepiej rozrośnięte, już będzie dawno posadzone, to będę stopniowo też usuwał te listki do pierwszego rozwidlenia. Cięcie niektórych papryk może wpływać na nie tak pozytywnie, że dadzą lepsze nam zbiory. Dla niektórych może być to neutralne. Ja rozsad papryk nie tnę, natomiast zawsze, ale to zawsze usuwam pierwszy kwiat, czy te pierwsze kwiaty na pierwszym rozwidleniu.
Dlaczego tutaj są takie różnice, mimo tego, że to było wysiane w tym samym czasie, ta papryka, jak również no choćby ta, która jest wyraźnie Wyraźnie większa. Jak również ta papryka, te papryki były przenoszone do większego pojemnika w tym samym czasie, co te. No, pokażę te rozsady papryki, jakie mam w domu. Mam też na zewnątrz pod osłonami, pokazywałem Wam je niedawno. I właśnie chcę opowiedzieć, dlaczego są takie różnice we wzroście. Zobaczcie sobie, tutaj po lewej stronie macie paprykę habanero. Ona rośnie wolniej niż te inne papryki. Dlaczego właśnie są takie duże różnice we wzroście? Po pierwsze odmiana, bo właśnie ta papryka rośnie wolniej po prostu niż ta choćby papryka słodka. Co to jest za odmiana? Yellow Wonder. Mam kilka odmian właśnie papryki słodkiej, czy to taka czerwona, czy to taka też czekoladowa. Kilka mam właśnie takich papryk. I tutaj mamy też choćby taką inną ostrą, też rośnie tutaj wolniej, Westlandia. I odmiana to jest jeden z czynników wpływających na właśnie taki wzrost. Ale najważniejsze jest tutaj światło. Pokazywałem Wam choćby w zeszłym roku na przykładzie pomidorów, że miałem pomidory wysoko rosnące. Tutaj macie właśnie zdjęcie i objaśniam Wam, jeśli chodzi po prostu takim kółkiem czerwonym. Pomidory wysoko rosnące, one były w tym samym czasie. Pomidory wysoko rosnące, pomidory karłowe, pomidory, które były trzymane w wielodoniczkach. W tym samym czasie one wszystkie były siane. Pomidory przeniesione do większych pojemników, czyli do tych takich, w których były te inne, ale nie miały one dobrego światła, były one na parapecie, gdzie było bardzo mało światła. I zobaczcie sobie, jakie były różnice. Światło ma bardzo duże znaczenie. Odmiana też, bo właśnie tam było widać między tym karłowym pomidorem, a tym wysoko rosnącym. Więc światło to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo znaczy. No i też jak to fajnie wzejdzie, bo jeśli coś mi wzeszło szybciej, to ja to szybciej mogłem przenieść do większego pojemnika i przez to, że to było w tym większym, to już z automatu miało więcej gleby i tak dalej, lepiej rosło, szybciej mi to rosło. Natomiast jeśli coś mi tam wzeszło później, to w tej chwili by wyglądało tak, żeby to miało, nie wiem, jeśli to by wzeszło choćby ze 2 tygodnie później, to by teraz było takie, żeby to miało, dopiero by się zaczynały liście właściwe. To jest bardzo, ale to bardzo duża różnica. Żeby to dobrze wzeszło, dobre nasiona, żeby były, to też jest bardzo, bardzo ważne, bo czasami się zdarza, że są takie kiepskie. Warto mieć też swoje, to też jest według mnie duży skarb, swoje nasiona, bo zwykle one wschodzą fajnie. Też warto trzymać je w miejscu, które jest w miarę chłodne i niewilgotne. Więc to jest też bardzo ważne, jeśli chodzi o nasiona. No ale tak jak mówię, to światło ma bardzo duże znaczenie. Tutaj mam właśnie te rozsady, które są w growboxie. Doświetlam je specjalną lampą i one dużo lepiej rosną niż te, które są choćby na zewnątrz, w tunelu foliowym, znaczy się, to one mają gorsze warunki, ale też i tak bardzo dobre i te będą szybciej rosły niż tamte. No ale tak czy siak, jeśli trzymacie rozsady, to trzymajcie na parapecie, gdzie jest bardzo duże nasłonecznienie, lub doświetlajcie lampami, lub trzymajcie je w tunelu foliowym. To jest też bardzo, ale to bardzo dobry sposób. I nawet jeśli te rozsady będą troszeczkę mniejsze, bo w tunelu będą one trochę wolniej rosły niż w takich idealnych warunkach, no to i tak one bardzo dobrze wyrosną. Ale to nasłonecznienie, ta szybkość wschodów, to przeniesienie w tym przypadku, w przypadku właśnie pomidorów, w przypadku papryk, w przypadku miechunki, bakłażana i nie tylko, do większego pojemnika ma bardzo, ale to bardzo duże znaczenie.
W późniejszej fazie wzrostu, czy to jeszcze na etapie produkcji rozsady, czy też podczas dalszego wzrostu, rośliny mogą pozbyć się liścieni i według mnie nie należy się tym przejmować. I tutaj macie właśnie taki przykład, gdzie jeden liścień jest już kiepski. Czasami się tak zdarza, że będą dwa kiepskie, a czasami, że przez właśnie dłuższy czas te dwa liścienie będą bardzo dobrze wyglądały. Tutaj nie ma się co przejmować. Roślinki same z siebie mogą gorzej rosnąć. Ja tak miałem w zeszłym roku z papryką, gdzie no około dwie odmiany, a szczególnie jedna, sama z siebie rosła zdecydowanie gorzej. Coś jej się no działo. I sadzonki były w różnych miejscach i tylko one padały, że nie było, że one były w jednym miejscu i nie wiem, to jedno miejsce było jakieś gorsze, ale one były w różnych miejscach, a inne papryki rosnące obok rosły bardzo dobrze. Jedna i ta sama odmiana rosła bardzo kiepsko. Należy dbać o to, aby podłoże było lekko wilgotne. Niekorzystne jest podłoże bardzo mokre przez dłuższy czas, jak również podłoże przesuszone. Nie ma uniwersalnych wytycznych, które mówiłyby o tym, że na przykład należy podlewać 2 razy dziennie. No mi się zdarza zraszać podłoże rano i wieczorem, ale zawsze należy sprawdzić, jak mokre jest podłoże. No bo różnie bywa, czasami wiecie, podlewam rozsady co kilka dni, jak na przykład doświetlam to no choćby właśnie raz na dzień, 2 razy na dzień nawet, różnie to bywa. Należy to właśnie dostosować do warunków świetlnych
I ogólnie do roślin, do tego jak jest rozrośnięta. Nie polecam podlewać roślinek ani gorącą, ani bardzo zimną wodą. Najlepsza woda to woda letnia. Dobrym pomysłem jest nalanie sobie wody wcześniej do otwartego pojemnika i użycie jej po kilku godzinach. Taką odstaną wodę można też użyć w kolejnych dniach.
Papryki ostre i słodkie. No gdybym nie dogrzewał, to nie pozwoliłbym sobie na to, żeby one były przeniesione, to warto podkreślić, bo teraz jest jeszcze za wcześnie na takie przenoszenie. Dla tych papryk by było za zimno w nocy, gdyby ten tunel nie był dogrzewany. Ale z racji tego, że jest, to sobie mogłem tutaj przenieść papryki. Dosyć ładne, ostre i słodkie papryki. Niech jeszcze podrosną i później będą sadzone do donic. O tak, tak, tak. O, ten kwiatek zawsze usuwam. I zobaczcie sobie tutaj z góry. Ta tacka, zobaczcie sobie, jakie te liście i tak dalej. A ta i te papryki w tej tacce były dłużej w kontrolowanych warunkach, to znaczy były one w domu, były one doświetlane, więc miały lepsze światło i tak dalej. Spójrzcie sobie choćby na to. To jest o, habanero czekolady. I tutaj o, obojętnie które, o, też macie habanero czekoladowe. I zobaczcie sobie na gigantyczną różnicę. One były siane w tym samym czasie, były pikowane w tym samym czasie. Co daje światło? Co robi światło? Niesamowita, ale to niesamowita różnica. Tutaj pęd tej papryki doświetlanej jest grubszy. Nie wiem, czy to widać, ale ja to widzę właśnie ten, ale chyba wy to też widzicie. Ten jest grubszy, wyraźnie grubszy niż ten. Patrzcie, no papryka jest już gotowa do tego, żeby ją sadzić. Ona wygląda tak, gruba łodyga, korzeń tutaj już wystaje, jest super. Tutaj mamy pęd główny, który idzie, idzie i później samoistnie się rozdziela. Tak samo było tutaj. Tutaj mamy pęd główny, on sobie idzie, idzie. I czekajcie, i tutaj, jak również tutaj się rozdzielił na dwa. Samoistnie się tak rozdzielił. I czasami się zdarza, że się rozdzieli na trzy. Ja to wszystko zostawiam, to co się tutaj porozdziela. Ale tutaj już mamy tak. W przypadku papryki słodkiej, jak również ostrej, robię tak samo tutaj. Więc wszystko to, czekajcie, mój profesjonalny znacznik, co jest między pędem głównym a liściem, to ja już usuwam na etapie produkcji rozsady. No akurat tego tutaj tak nie pousuwałem i tak robię w przypadku zarówno papryk słodkich, jak również papryk ostrych. Czyli tutaj mamy, o, widzicie, między tym, o, ciach, usuwam. Czekajcie, przytrzymam, o, pyk. Tutaj już nie ma. Jeszcze jedna, o, i jeszcze tam z tyłu.
I teraz już mamy to usunięte. Zwykle to robię później, po prostu jak już wsadzę, to sobie to usuwam, no ale tak teraz Wam właśnie chciałem to pokazać. Tu mamy pęd główny. Między właśnie tym pędem a liściem nie ma być nic. Przynajmniej ja tak polecam, bo są różne szkoły, różnie ludzie robią. Tutaj ja tylko mówię, jak ja robię.
No i dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Za niedługo będzie taki kompleksowy filmik o uprawie papryki, jak ją uprawiać przez cały sezon. Jak chcecie, to możecie mi coś miłego napisać w komentarzu. Dziękuję Wam za postawienie wirtualnej kawy, zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.